Witam wszystkich widzów. Chciałbym wam złożyć życzenia z okazji zbliżających się świąt wyjątkowego czasu spotkań z najbliższymi i pięknymi wyjątkowym klimatem. Zdrowych, spokojnych świąt Bożego Narodzenia w rodzinnej atmosferze miłości, pogody, ducha i spokoju. Szczęścia, dużo prezentów, pomyślności, dużo zdrowia, dużo pieniędzy, żeby Wigilia była najlepsza i żeby nie było problemów w szkole. Dużo dobrych ocen i wszystkiego najlepszego. A tak dodatkowo powiem, zapraszam do kanałów, które są w opisie. Pozdrawiam mamę, tatę, siostrę, brata i całą ekipę, która nagrywała ten filmik. Zapraszam na taksy na Discorda, na którym jest ekipa, widzowie, informacje i takie różne.
Przybyszeli do Betlejem pasterze, grają skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali swe ukłony w pokorze, Tobie z serca ochotnego o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Anioł Pański sam ogłosił te dziwy, z których oni nie słyszeli jak żywi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Dziwili się na powietrznej muzyce i myśleli, co to będzie za dziecię. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Któremu się wół i osioł kłaniają, trzej królowie podarunki oddają. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. I anieli gromadni pilnują Pana Czyste wraz z Józefem piastują. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Posłannikom Mesjaszem i bezprawnym, narodzonym dzisiaj Panem łaskawym. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Fikun 18. Dziękuję, że jesteś na moim kanale tak długo. Nunekexe, dziękuję, że uczyłeś mnie że różnych rzeczy, że programowałeś mi serwer i że grałeś ze mną. Dzikljan, dziękuję za grę, za pomoc i za wszystko. Wiktoria 89pl. Dziękuję, że zawsze byłaś przy mnie, jak potrzebowałem pomocy. KrystianProPVP. Dziękuję, że jesteś moim przyjacielem i że mogę ci ufać. Taktyczny pocisk balistyczny. Dziękuję, że za donaty, które mi dałeś i dajesz mi informacje, na przykład na PayPal, Facebook, prawa autorskie i takie różne takie informacje. OskiQuoski. Dziękuję ci, że nagrałeś ze mną kilka filmików i za zabawę, która była na twoim Discordzie. Naprawdę. Dobrze się bawiłem na twoim Discordzie, ale opuściłem już. No, nie, już chyba nie będę się kontaktował z Oskim. Mapper, dziękuję, że grałeś na moim serwerze, że grałeś ze mną na różnych serwerach i za wszystko tam, za różne. Snajper, dziękuję, że uczyłeś mnie grać w Fortnite, że piłeś ze mną i że robiłeś mi grafiki różne. Świstak YouTube albo Świstak i ty. Dziękuję, że robiłeś mi serwer Discord, że byłeś dobrym adminem w sumie za wszystko. Kondekkondek, dziękuję, że jesteś moim przyjacielem, tak długo, że codziennie grałeś ze mną. No, 3 lata temu graliśmy. Osk.pl, Oski_pl. Dziękuję, że grasz na moim serwerze i że pomagasz graczom. Wielkie dzięki. No i dziękuję ci za grafikę.
I za informację. No, teraz powiem tak prosto z głowy albo z serca. Teraz całej ekipy, która jest. Życzę wam wszystkiego najlepszego, zdrowia, miliona subskrypcji na kanale i dużych zarobków z kanału. No, nie wiem, co dalej mówić, no to nara.